To już jest ten moment.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na kolejny OFIP. I nie ukrywam, że dla mnie to jest zawsze okazja do trochę mierzenia temperatury w skali kraju, napięcia w sprawach zaangażowań obywatelskich. Ten rok jest szczególnym rokiem, wszyscy to doskonale wiemy, doskonale czujemy. To jest rok dwudziesty piąty naszej wolności. To jest szczególny rok, w którym dokonujemy pewnych podsumowań, ale przecież podsumowania mają sens tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli stanowią, to podsumowanie stanowi jakiś punkt wyjścia do tego, co chcielibyśmy zmienić albo co chcielibyśmy zrobić dalej w następnych latach, w następnym roku, dwóch, czterech, pięciu, następnych dwudziestu pięciu latach. I wtedy to ma sens. I myślę, że w skali kraju, gdzieś i w skali także wszystkich organizacji pozarządowych, takie podsumowania, taki bilans robimy. I to jest niesłychanie potrzebne. Myślę, że tak zastanawiając się z punktu widzenia tego, co zmieniło się i w jaki sposób zmieniała się, co zmieniało się w Polsce, wszyscy czujemy, że jakimś nowym, bardzo ważnym elementem tej nowości jest właśnie nie tylko mnogość, ale i aktywność wielu, wielu form aktywności obywatelskiej w obszarze organizacji pozarządowych. To jest coś, co przyszło do Polski, rozwinęło się w sposób ewidentny razem z wolnością, razem z demokracją. I oczywiście gdzieś siłą rzeczy musimy także mierzyć i ważyć troszkę to, czy to się rozwijało w wystarczającym, wystarczająco dużym tempie, czy też nie. Jak się rozwijało w porównaniu Polski, Polski jakby rozwój organizacji pozarządowych, a jak w innych krajach, które przeszły drogę ku demokracji dużo wcześniej od nas, albo przechodziły ten szlak razem z nami po tym przełomie lat, lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jestem pewien, że w tym bilansie właśnie powstanie i rozwój sektora organizacji pozarządowych to jest jeden z jaśniejszych punktów osiągnięć dwudziestopięciolecia Polski Wolnej. I myślę, że siłą rzeczy też gdzieś nasze myśli lecą w stronę tych, którzy mieli odwagę i mieli tą zdolność do bardzo konsekwentnego zabiegania o to, aby taka możliwość powstała. Z tego, co ja pamiętam, to pierwsze państwa spotkanie, forum, to było dwadzieścia lat temu w Gdańsku, prawda? I zaś się patronował tam, o ile pamiętam, Jacek Kuroń. Warto to o tym pamiętać, warto to podkreślać, bo to także uzmysławia nam, Że ta wola i chęć poszerzenia obszaru rozwiązywania spraw polskich w oparciu o aktywność obywateli wiąże się ściśle z tymi ludźmi, z tymi środowiskami, z tymi pomysłami na Polskę, które miały tę Polskę głęboko zmienić w drodze od totalitaryzmu ku demokracji. Ja tu sobie wypisałem parę jednak problemów, którymi chciałem się z Państwem podzielić, bo oprócz pochwały dwudziestopięciolecia, oprócz, oprócz dumy z dokonań, oczywiście mam świadomość także, że spotykam się z, z osobami absolutnie wyjątkowymi. Wiem, bo tak się złożyło, że trochę w tym środowisku też mam, tak powiem, możliwość wglądu pewnego. Wiem, że tutaj jest wiele osób i z wielkich miast. Ale wiem także, że jest bardzo wiele osób, które przyjechało często z małych miejscowości, gdzie siłą rzeczy, siłą niekoniecznie bardzo dobrej rzeczy, są często jedynymi aktywnymi obywatelami z ambicją wniesienia jak najwięcej do rozwoju tej społeczności lokalnej. Jestem głęboko przekonany, że szczególnie ta kategoria osób zaangażowanych w działalność organizacji pozarządowych przyjeżdża tutaj na O F I P także po to, aby nie tylko dowiedzieć się czegoś, ale również aby zdobyć dodatkowe źródła energii, inspiracji i coś, bez czego trudno chyba funkcjonować. No, naładować akumulatory tym, własne akumulatory przekonaniem, że służy się dobrej sprawie i że w gromadzie po prostu jest się silniejszym, jest się lepszym. Jestem więc przekonany, że to jest odpowiednie miejsce, aby także powiedzieć o paru zjawiskach, które według mnie są warte głębszej refleksji. Otóż na pewno trzeba porównywać Polskę, polski sektor organizacji pozarządowych z tym, co się dzieje i dziać będzie w innych krajach naszego regionu. No, proszę Państwa, warto więc zwrócić uwagę, że po pierwsze, niewątpliwie mamy ogromne osiągnięcia i jesteśmy, tak powiem, do przodu w stosunku do krajów takich jak Rosja, Ukraina, Białoruś, że nie wszystkim również się udało, udało rozwinąć w sposób tak szalony organizacje pozarządowe, jakbyśmy chcieli. Niektórzy z naszego regionu, w moim przekonaniu, przeżywają pewien regres. To dotyczy na przykład Węgrów. Ale też warto zauważyć, głęboko się zastanawiać, dlaczego w niektórych krajach, w niektórych społeczeństwach startujących z dużo gorszej pozycji niż my, sprawy idą czasami lepiej. Mam na myśli na przykład kraje bałtyckie.
Gdzie oczywiście jest inna skala problemu, inna skala kraju, ale tym niemniej warto się nad tym zastanawiać, po prostu po to, aby wyciągać jak najdalej idące mądre wnioski. Chciałem również zwrócić Państwa uwagę na to, że, że się po prostu zmieniają formy aktywności obywatelskiej. To wszyscy doskonale czujemy, a ci, którzy tkwią w problemie w tych organizacjach, to czują nie zawsze w sposób bardzo pozytywny. Bo, proszę Państwa, czujemy, że z jednej strony coś, co jest absolutnym fenomenem, rzeczą wspaniałą i powiem wprost, jest świetną wizytówką Polski demokratycznej, Polski obywatelskiej, wielkie ogólnopolskie akcje społeczne, taka jak na przykład Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, którą kocham, wspieram i jestem z niej absolutnie dumny, ale musimy zdawać sobie sprawę, że to jest pewny, ilustracja pewnego zjawiska, która także ma drugą stronę tego medalu. Bo to jest w moim przekonaniu sygnał świadczący o tym, że gdzieś rośnie przekonanie, że można, a może nawet trzeba swoją energię, swoją, swoje zaangażowanie wykazywać nie we własnej, niewielkiej, może mniej spektakularnej formie zaangażowania, tylko w takich akcjach, yy, w akcjach, powiedziałbym, które są wystarczająco nagłośnione. Niekoniecznie należy się angażować w organizację, bo może wystarcza czasami taka szybka akcja, która daje poczucie satysfakcji z dobrze zrobionej jakiejś sprawy, daje pewną przyjemność uczestniczenia w wielkim przedsięwzięciu. To jest według mnie warte przedyskutowania także i w Państwa środowisku, bo to wcale nie oznacza, że nie chcielibyśmy takich wielkich, spektakularnych wydarzeń, wręcz odwrotnie, one są niezbędne, aby nagłośniać niektóre sprawy i pokazywać też wielkie, oszałamiające sukcesy. Ale to, że czasami jest to alternatywne działanie, alternatywne ze szkodą, na przykład dla woli angażowania się w organizację, że można się skrzyknąć na Facebooku, albo można uczestniczyć w jakiejś innej takiej szybkiej akcji społecznej, a nie angażować się w trwałe, regularne, długotrwałe działanie, to jest problem. To jest problem narastający. Więc oczywiście samo w sobie to nie jest niczym złym, ale musimy widzieć, dostrzegać także negatywne skutki tego zjawiska. To jest po prostu jakieś wyzwanie, które stoi przed nami wszystkimi.
Jestem przekonany, że ze świadomością tego rodzaju zmieniających się form aktywności obywatelskiej też jest prowadzona praca przez Henryka Wujca, między innymi w Kancelarii Prezydenckiej, jeśli chodzi o zmiany w prawie o stowarzyszeniach. Bo oczywiście stare formy, one wymagają ciągłego przeglądania i dostosowywania zarówno do istniejących trendów pozytywnych, jak i odpowiednio wcześnie wyłapanych pewnych zagrożeń z tym związanych. Chciałem powiedzieć jeszcze o innych zjawiskach. Proszę wybaczyć, że nie będzie to tylko i wyłącznie świąteczne wystąpienie. Święto będzie potem, potem ludzie będą odznaczeni. Ale chcę powiedzieć jeszcze o jednym zjawisku, który według mnie wymaga refleksji i reakcji. Otóż, proszę Państwa, nie jest najlepiej. Nie jest najlepiej w skali całego społeczeństwa z gotowością nas, Polaków, do angażowania się społecznego w sprawy swoich, swoich społeczności, spraw ważnych. Nie jest łatwo być wolontariuszem, Państwo wiecie najlepiej, nie tylko od strony wolontariuszy to widać, ale także nie, nie jest łatwo wykorzystać entuzjazm ludzki i zarządzać wolontariuszami przez organizacje pozarządowe. To wszyscy wiemy, że to także bywa problemem. Czemu tak jest, że te pokłady takiej gotowości są w moim przekonaniu nie zwiększają się tak, jakbyśmy chcieli? No oczywiście można mówić, że to jest kwestia, tak jak Brytyjczycy zawsze odpowiadają, dlaczego u nich demokracja lepsza, dlaczego trawniki bardziej zielone, no bo strzygą te trawniki kilkaset lat, a my dopiero od dwudziestu pięciu lat. Ale to jest tylko połowa prawdy. To jest połowa prawdy. Druga w moim przekonaniu część prawdy to jest taka, że trzeba konsekwentnie budować postawy akceptacji własnego zaangażowania, a nie tylko oczekiwanie, że ktoś rozwiąże nasze problemy za nas. To jest jeszcze resztka socjalistycznego myślenia, gdzie jest myślenie o tym, że to nie my mamy coś dać innym, tylko jeżeli nawet mamy szlachetne cele, szlachetne aspiracje, to ktoś inny ma stworzyć nam narzędzia naszego działania, żebyśmy mogli być skuteczniejsi. To jest wielki problem mentalnościowy, którego tak łatwo ani tak szybko nie rozwiążemy, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest pewna bariera, która opóźnia albo utrudnia rozbudowę i pogłębienie zaangażowań obywatelskich wyrażających się w gotowości do działania. Jest też kwestia, która pewnie Państwu y, trochę spędza sen z oczu. Y, jak zwykle bywa tak, że coś, co jest bardzo dobre, miewa także i tę drugą stronę medalu. To jest ta kwestia jednego procenta podatku P I T.
Rzecz wielka, rzecz wspaniała, rzecz oczekiwana przez środowiska organizacji pozarządowych ma jednak ten drugi aspekt, o którym się nie mówi w zasadzie, nie chce się go dostrzegać, a według mnie to jest odpowiednie miejsce, żeby o tym powiedzieć. Proszę Państwa, ten jeden procent miał w swoim założeniu być mechanizmem yy, redystrybucji budżetu. A ze względu na piękny mechanizm, że każdy obywatel płacący podatki może wskazać cel, który on dla niego jest ważny, wygasza częściowo osobiste zaangażowanie, bo ludzie czują, że jak dałem jeden procent, to tak jakby to był jego jeden procent, wyjęty z kieszeni, a on jest wyjęty z budżetu. To jest ryzyko wygaszania rzeczywistych postaw, na przykład filantropijnych i innych, które wymagają wyjęcia z własnej kieszeni, a nie z ogólnej kasy, choćby jednego grosza na rzecz potrzebujących. W moim przekonaniu wspaniała idea jednego procenta stanowi do pewnego stopnia, nie powiem, że w pełni, ale zagrożenie dla autentycznej filantropii. Postawy filantropii, takie postawa filantropijna jest, jest rzeczą ważną i według mnie trzeba się dzisiaj zacząć zastanawiać, jak w zaistniałej sytuacji reagować, aby nie wygaszać w dalszym ciągu tej niezwykle cennej gotowości, jeśli ona istnieje, do wyjęcia pieniędzy z własnej, a nie z państwowej kasy. To też jest jakieś echo socjalistycznego myślenia, że zawsze łatwiej się rozwiązuje szlachetne cele, realizuje się potrzebne działania w oparciu o pieniądze wspólne, a nie moje własne. To wymaga wielkiej, w moim przekonaniu, i odważnej pracy na rzecz przekonania Polaków, że to nie wystarczy. Ten jeden procent z kasy ogólnej nie może załatwiać sprawy czystości sumienia, zaangażowania poprzez gotowość do wydania pieniędzy własnych. Ważna w moim przekonaniu również jest kwestia, o której pewnie Państwo mówicie bardzo często. To jest taka, to jest kwestia samodzielności. Samodzielności, której ja bym nazwał pewną cechą dzielności w sytuacji, dzielności działania niekoniecznie w prostych sytuacjach.
Nie wszyscy chcą być dzielni, nie wszyscy chcą być samodzielni. Wielu chce być formalnie bardzo samodzielnym, bardzo dzielnym, ale na, za pieniądze innych, samorządów i tak dalej, i tak dalej. Musimy coś starać się z tą dzielnością zrobić, tak jak statek, czy okręt wojenny ma, czy łódka, żaglówka ma dzielność i że jest lepsza w trudnych warunkach, tak samo i organizacje pozarządowe muszą w moim przekonaniu zyskiwać na dzielności przez większą zdolność samodzielnego działania. To nie znaczy, że państwo, administracja samorządowa inna może czuć się zwolniona. Nie, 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 absolutnie nie. To jest niezbędny warunek do, czasami dla skutecznego funkcjonowania i załatwiania bardzo szlachetnych celów i ważnych. Ale gdzieś oprócz tego mechanizmy zwiększające szanse na pozytywne, pozytywne efekty zwiększanej dzielności organizacji i samodzielności powinny być w moim przekonaniu celem naszych wspólnych dążeń. Tak warto też wyciągać wnioski, jak jest to w innych krajach, które tą drogą poszły o wiele wcześniej od nas i zaszły też o wiele dalej niż my. Co nie znaczy, kochani Państwo, że nie możemy być dumni i szczęśliwi z tego, gdzie się dzisiaj znaleźliśmy. To jest przede wszystkim wielka zasługa państwa. Mam świadomość, że często w niekoniecznie łatwych i takich luksusowych warunkach, czasami bardzo trudnych, tym większa jest to zasługa. Ale i w takich przy okazji świąt warto sobie powiedzieć, że nie jest tak, że możemy poprzestać tylko i wyłącznie na wyrażeniu sobie satysfakcji i wdzięczności. Jest tak, że musimy takie świąteczne okazje, szczególnie święto dwudziestopięciolecia wolności, zagospodarowywane między innymi przez organizacje pozarządowe, wykorzystać dla wytknięcia sobie następnych celów, jeszcze dalej idących, w moim przekonaniu, stwarzających jeszcze dodatkową szansę na lepsze zagospodarowanie tej gigantycznej, tego gigantycznego potencjału ludzkiej energii, ludzkiej pomysłowości i ludzkiej woli robienia czegoś dobrego dla innych ludzi. Serdecznie dziękuję.
Bardzo serdecznie. Prosimy o pozostanie na scenie.